Nazywam się Monika Olejnik i program Kropka nad i Wolne Media.
Witam w wolnych mediach, to wszyscy uuu! A wy co? Gdzie są owacje?
Oczywiście żartowałem, nie nazywam się Monika Olejnik, a to studio wcale nie jest studiem Moniki Olejnik, ale nawiązuje do być może ustawki, bo o tym mało kto mówi, z Radosławem Sikorskim. No wyobraźcie sobie, że pani Monika Olejnik, ta Monika Olejnik,
Wie pan, ja miałam na studiach logistykę, naprawdę, panie pośle, i potrafię myśleć logicznie.
ta Monika Olejnik zaprosiła Radosława Sikorskiego. Radosław Sikorski, no to zdjęcie nie jest najlepsze, tutaj mamy inne zdjęcie. No, to może być. Więc zaprosiła Radosława Sikorskiego, który pretenduje na urząd prezydenta Rzeczpospolitej, albo przynajmniej chce wziąć udział w prawyborach.
Uważam, że moim atutem jako kandydata jest to, że potrafię łączyć wrażliwość liberalną z wrażliwością konserwatywną.
I wymyślono sobie chyba scenariusz, jak żeby zrobić, żeby znalazł się wszędzie.
Proszę bardzo, proszę.
Do tego stopnia, że Monika Olejnik potępiła Monikę Olejnik
Ale jak to?
i w kropce nad i Wolne Media jeszcze raz.
Witam w wolnych mediach.
I słuchajcie, więc pani Monika Olejnik zadała pytanie. Przyznam, że to mnie zaskoczyło. W Tygodniku Powszechnym, pomyliła Tygodnik Powszechny, oczywiście z Gazeta Wyborczą, z Gazetą.pl, przeczytałam o tym, że dla członków Koalicji Obywatelskiej problemem jest pochodzenie jego żony.
Że co?
Co? W ogóle taki problem gdziekolwiek istnieje, jakieś pochodzenie żony, że Koalicja Obywatelska?
Problemem jest pochodzenie jego żony. Co by pan odpowiedział panu autorowi Tygodnika Powszechnego na to?
No i po tym w pytaniu Radosław Sikorski, no tak nonszalancją odpowiedział w jego stylu lordowskim, rzekomo z Chobielina.
Na te słowa.
A co pani sądzi? A co pani sądzi?
Ja pana pytam.
No i następnie wstał i co prawda Kwaśniewski wchodził, nie wychodził, ale ani B, ani M, ani B, ani kukuryku, uwaga.
Pan wszedł tak jak do obory, ani B, ani M, ani kukuryku.
Tak, to słynna scena, trochę mi się przypomniało. Może błędnie, może nie. No ale teraz uwaga, jest cała dyskusja, że ustawianie pochodzenia żony kandydata jako tematu w wyborach prezydenckich jest niedopuszczalne. Wbrew insynuacji redaktor Olejnik, nie jesteśmy krajem antysemitów. Od TVN i Warner Bros. Discovery żądam przywrócenia standardów dziennikarskich, napisał Radosław Sikorski.
How dare you?
Momentalnie pojawia się burza, wszyscy zaczęli nawiązywać do tego. Trzaskowski. No i oczywiście pojawił się wpis Kolegi Moniki Olejnik, czyli no, takiego jednego mecenasa, co tam mu się myli, raz mecenas, raz poseł, raz omdleniec, raz uciekinier, no różne takie. Uważam, że redaktor oni powinna przeprosić, bo mimo iż tylko cytowała, to powieliła jednak fałszywy antysemicki spin opublikowany na podstawie informacji na OFie. No ale co więcej, nie dość, że to tutaj się Giertych wypowiedział, to jeszcze informacja z Wirtualnej Polski, uwaga, jest taka, to aż jestem zdumiony, że coś takiego się pojawiło, to oczywiście Donald Tusk, premier Donald Tusk odpowiedzialny za publikacje medialne na temat rządu Radosława Sikorskiego, zrzucił uwagę na kogo? No dziennikarzy. I jeszcze jest lepiej. Jak jest wina, czyjaż to czyja może to być wina? No PiSu. <laughs> Więc to ma być wina PiSu. Czyli Monika Olejnik cytowała Gazetę Wyborczą, a winni są dziennikarze i Prawo i Sprawiedliwość. I winni również są z Prawa i Sprawiedliwości politycy, że Radosław Sikorski wyszedł i się oburzył na Monikę Olejnik, która sama siebie potępiła, no bo opublikowała swoje oświadczenie. Więc widzicie, jaki tu jest ciekawy galimates. Ale mówię to tylko dlatego, że to pokazuje, w jakim my dzisiaj rzeczywistości funkcjonujemy. Zamiast rozmawiać o tematach ważnych, o dokonaniach być może Radosława Sikorskiego, o resecie.
Ja osobiście nie miałbym nic przeciwko temu, gdyby Rosja dzisiaj zdefiniowała się jako potencjalny kandydat do Sojuszu Północnoatlantyckiego.
Wymyślane są sztuczne problemy, które co mają przede wszystkim pokazać? Jakiś konflikt wewnątrz Platformy, jakąś rywalizację. No cały czas widzimy tylko, że dzisiaj tematem jest Radosław Sikorski, kim jest jego żona, kim są jego dzieci, o jaki on jest biedny, murem za Sikorskim, murem za kobietą, która uważała, że Donald Trump, i nie Donald Tusk, Donald Trump, to jest, porównywała go do Hitlera, Stalina, Mussoliniego, a sam Radosław Sikorski lubił też nawiązywać, że no delikatnie mówiąc, szef Ministerstwa Spraw Zagranicznych, czyli kreator polskiej relacji z sprawach zagranicznych, który chwalił się, posłuchajcie, jakie ma świetne relacje w Stanach Zjednoczonych.
Jestem w bieżącym kontakcie z najwyższymi przedstawicielami do spraw bezpieczeństwa w obozie Donalda Trumpa.
Tak dobrze Państwo słyszeli. On uważa, że ma dobre relacje w obozie republikanów. No, to dość zabawne, no ale jednak taki pogląd przedstawia.
No tak było. Nie zmyślam.
Więc Radosław Sikorski lubił też poobrażać sobie prezydenta 45 i 47 prezydenta Stanów Zjednoczonych, co jest świadectwem po prostu jego, delikatnie mówiąc, nieodpowiedzialności. A dzisiaj postanowił wykorzystać być może wszystkie chwyty. Ja nie mówię, że na pewno to była ustawka z Moniką Olejnik. Być może te studio jest studiem jakiejś, nie wiem, przyszłej Platformy Obywatelskiej, bo już widzimy, że dziennikarze z TVN idą do jakichś spółek. Ostatnio jakaś dziennikarka, to taki fajny tytuł. Możecie zobaczyć. Przeszła z TVN-u do PKP, ale więcej, przecież rzeczniczka Bodnara i tak dalej. No, od kilku ciekawych osobowości z TVN-u przychodzi do spółek. Tak przypuszczalnie wygrywają, czy właściwie przypadkowo wygrywają konkursy.
Co za przypadek.
No ale to jest taka rzeczywistość, więc dajcie odpowiedź w komentarzu, czy uważacie, że to była ustawka, czy też nie. Dla mnie w ogóle ta dyskusja jest sztuczna. Od kiedy w Polsce jest w ogóle jakikolwiek taki temat? Interesuję się polityką, jestem politykiem i jakiś cudem nigdzie nie słyszałem, że to jest jakikolwiek problem, żeby ktoś skądś pochodził. No ale widocznie Koalicja Obywatelska Donald Tusk uważa, że można grać w taki sposób rodziną. Radosław Sikorski się w to zabawi z Moniką Olejnik. To jedna z teorii, a druga oczywiście, że Monika Olejnik jest niewychowana i ta TW Stokrotka przesadziła i sama siebie potępiła.
Kliknij dwa razy w ekran i subskrybuj kanał Jacek Ozdoba.